UZDROWIENIE DELIZI CIROLLI, Lourdes, 1976 rok. W roku 1976 dwunastoletnia Włoszka Delizia Cirolli z Katanii usłyszała dramatyczną diagnozę: złośliwy nowotwór kości, mięsak Ewinga. Lekarze proponowali amputację nogi jako jedyną szansę na przeżycie. Rodzina, zrozpaczona i wierząca, zabrała dziewczynkę do Lourdes, miejsca, w którym od lat szukano nadziei, gdy medycyna zawodziła. Delizia modliła się i zanurzyła chorą nogę w wodzie ze źródła. Po powrocie do Włoch jej stan zaczął się nagle poprawiać. Ból ustępował, a kolejne badania wykazywały cofanie się choroby, aż do całkowitego zniknięcia guza. Przez lata przypadek analizowały komisje lekarskie i kościelne. W 1989 roku Kościół uznał uzdrowienie Delizji Cirolli za naukowo niewytłumaczalne. Do dziś kobieta żyje we Włoszech, a jej historia pozostaje jednym z najbardziej znanych cudów Lourdes.